Tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg. On wskaże ci drogę. Już pod koniec dnia widzę obraz twój. <clears throat> Kotek, odsuń się, no odsuń się, bo nic nie widzę. No, kotek, odsuń się, odsuń się. Okej, bo coś mi piszą, cele, cele. No dobra, wpiszę cele. Wpisałem cele. I co? Więźniowie się zbuntowali i otworzyli sobie cele. O, jak miło! Nie boję się, gdy ciemno jest. Więźniowie mi zbuntowali się. Fred, chodź na mój. Ej, ty ziom, ty jesteś jakimś piratem, nie? O, sorki, zbugowała mi się klawiatura. Sorki, przepraszam, przepraszam. Zaśpiewajmy razem. No, śpiewamy. Śpiewaj. Tak mi dobrze, tak radośnie, bo mam ciebie.
Zaśpiewaj nam coś. No masz mi śpiewać.
To to?
Masz.
Ale to.
Wszystko.
Okej. Okay. Co mogę ci zaśpiewać? Może być żono moja?
<laughs> Nie, już było.
To może...
Jesteś szalona, umiesz?
Nie, nie. Ja ci zaśpiewam może... Nie wiem, baladę o cyckach?
O czym? Powtórz.
O cyckach.
<laughs> Może być.
Tam się ktoś atakuje, jakiś Superman.
<laughs> Wiem.
Ej, Superman, idź na bok. Dobra. To zaśpiewaj.
No się.
Jeden chciał... O, atak! Zabij go. To Ramirez. Przeproś go. Przeproś.
<laughs>
No masz go przeprosić. Ała, ała.
Debilu. <laughs> I go zajebałeś.
Biłeś mnie. Oj, to tamtego też.
Mogę tam iść?
No chodź. To Ramireza też strzelić.
Idę. A ja się na niego nie gniewam.
Może go...
O, ładnie, przeprosił. To jest gość, a nie tak jak wy. Nie? KawLuk, nie? Chodź tu, a nie stoisz jak pizda. Chodź, KawLuk. Do rogu, do rogu, hop, hop. Aport. Dobra. Ej, no nie strzelaj, bo chciałem zaśpiewać, a ty mi przeszkadzasz. No. Zaśpiewaj. Ej, no. Wyjdź mi ze sceny. Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być papieżem, jeden ładny, drugi brzydki, a ja kocham twoje cycki. Gdybym nosił morogacie albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, byłbym szybki, aby zmacać twoje cycki. Jeśli mógłbym wybrać pracę za dowolnie jaką płacę, chciałbym zostać masażystą, robić masaż twoim cyckom. Wymacałem już jednego, teraz pora na drugiego, bo nie jestem tak okrutny, by ten drugi miał być smutny. Pam, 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 pam. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi użyć swoją parę. Gdyby cycki mogły latać, to bym chciał się za nie złapać i odlecieć chęt w obłoki, zwiedzać z nimi świat szeroki. Pam, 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 pam. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi użyć swoją parę. Gdyby cycki mogły latać, to bym chciał się za nie złapać i odlecieć chęć w obłoki, zwiedzać z nimi świat szeroki. Cycki lepsze są od wódki, bo czy wódka ma gdzieś cycki i są lepsze od wszystkiego, to jest w świecie najlepszego. Pam, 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 pa, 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 pam. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi użyć swoją parę.
Może rzec, że jestem płytki, ale gdybym ja miał cycki, to bym ciągle w domu siedział i przez palce je przelewał. Pam, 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 pam. Mógłbym nawet bardzo chętnie zostać cycków prezydentem, mówić chętnie i w efekcie mówić w cyckowym dialekcie. Pam, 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 pam. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią była, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Sorki w głowę. Nie, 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 ziom, ziom, ja jestem z tobą.
Grubo zwycięstwo.
To zaśpiewajmy razem, co? No zaśpiewaj. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.
Serce moje, nie takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.
Dobra, Ramirez, odwołuję ci wszystkie nakazy i zakazy, pokaż swój talent. Dobra, mi to jesteś dane. Wy macie totalny bezruch.
Przepraszam, Ramirez, idź, idź, pokaż swój talent.
No, Ramirez, pokaż swój talent.
A nie, idź, idź. Przepraszam, że ci się wcisłem w kolejkę.
Nie, ty byłeś pierwszy. Ty byłeś pierwszy, więc...
Idź, Ramirez, ja cię poprę.
No dalej, Ramirez.
Idź, idź, nie wstydź się.
Na pokazanie talentu.
Zaśpiewaj. Nie bij go, nie bij, on jest spoko. No weź. Postaw go. Zabij mnie zamiast niego.
Dobra, przechodzisz dalej. Tutaj, tak, przechodzisz dalej.
Mogę? No.
No, śpiewaj, byle co.
Dobra. To ja zaśpiewam, okej?
Tak.
Poczekaj. Odpalę sobie fajeczkę, okej? Tylko nie zabijaj mnie, to.
Spoko. Spoko.
Czekaj, chwila, moment. Czekaj, czekaj. Duszek, a o czym mogę zaśpiewać?
O czym chcesz?
Okej. To zaśpiewam o śmierdzącym penisie, okej? Kiedy wchodzę do łazienki, biorę chuja do mej ręki, ściągam skórę z kapelusza, czuję coś, co aż mnie rusza. Ściągam... Czekaj, ciągle skórę jest odkryty, bo mój chuj jest niedomyty, jak już cierpię te zapachy, prosto szuka mojej lachy. Mojej lachy, prosto szuka mojej lachy. O, o, madafaka, mam brudnego ptaka, szczypie mnie po oczach smród pod mego krocza. Mego krocza, szczypie smród pod mego krocza. O, o, u, la, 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 śledziem napierdala, ten smród niebywały prosto mojej pały.
Mojej pały, prosto kurwa w mojej pały. O, o, kiedy wielką kupę sadzę, z tym zapachem se poradzę, ale kiedy jebie śledziem, to mój nos jest w siódmej biedzie. Żadne bąki czy skarpety tak nie jebią jak na plety. Zapach śledzia wszyscy znają, gdy go czują, spierdalają. Spierdalają, gdy go czują, spierdalają. O, o, motherfucker, mam brudnego ptaka, szczypie mnie po oczach smród pod mego krocza. Mego krocza szczypie smród pod mego krocza. O, o, u, la, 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 śledziem napierdala ten smród niebywały prosto z mojej pały. Mojej pały, prosto kurwa z mojej pały. O, o, u, la, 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 śledziem napierdala ten smród niebywały prosto z mojej pały. Czekaj, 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 czekaj. Zaśpiewajmy. Dobra, nie pamiętam następnej zwrotki, więc nie zabij.
Nie, jesteś na A, ja jestem na tak. Przechodzić dalej. Dobra.
No ja znam dalej, ale wiesz, jestem pijany i nie pamiętam.
Ustawcie się tutaj. Ustawcie się pod tą ścianą.
Chodź tu, chodź tu. Ej, ty nie uciekaj, nie, chodź tu, chodź tu. Chodź, nie bój się, nie bój się, bo Basku Ramirez.
No, ustawcie się. Dobra, tu macie bezruch, tu macie bezruch. Dobra, pokażę potem reakcję.
Dawaj rewanż. Nie, dawaj rewanż w śpiewaniu, daj rewanż.
Dobra.
No, Ramirez wystąp.
No to... Ramirez wystąp. Pokaż, śpiewasz.
Dawaj, pokaż klasę, nie bój się. No i no, ja bym ci zaśpiewał ładną piosenkę, nie? Ale nie mogę. Ramirez to taki mój ziomek, nie? No to zaśpiewajmy, zaśpiewajmy razem. Ty pierwszy, no zaczynaj.
Co ja mam śpiewać?
No nie wiem, byle co, ja dokończę. Dawaj, dawaj, ja znam wszystko.
Aha, dobra.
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 Ja słyszałem jakieś, nie wiem, ble, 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 nie? To ja dokończę. Idą przez góry cztery słonie, cztery wesołe zielone słonie, każdy z kokardką na ogonie, hej! Cztery słonie, cztery słonie, wesołe słonie, każdy kokardkę ma na ogonie, ten pyzaty, ten smarkaty, kochają się jak wariat.
Chłopaki.pl, idziecie za mną.
Nie buntujcie się.
Okej, panie pomidorze.
Nie buntujcie się.
Kochają się jak wariaty.
Ja.
Ej, cztery słonie.
<laughs>
Nie, ja nie mogę.
Gdy ją pierwszy raz ujrzałem, dziwnym tirem zajechała. Ja się wtedy zakochałem. I teraz wszyscy. Plastikowa biedronko.
Pa, pa, pa.
Zostań moją żonką, błagam cię. Proszę cię, na kolanach.
Ej, Ramirez, ty to nadal nagrywasz?
Chryzantemy złociste, półlitrowce po
Ramirez.
Ja z nim jestem, wyjazd.
czystej. My jesteśmy krasnoludki, hop tata, hop
Dobra, zatrzymuję.
Ach, hopasa.
tata, miłaś kurwo mnie. Pod pociąg się podłożę, ale nie przejedzie mnie.
Ale nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze.
Bo kurwa jedzie po innym torze. Chryzantemy złociste.
Chryzantemy złociste, pół litrówce po czystej. No dokończ.
Dobra. Czekaj, bo nie pamiętam.
Stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt.
Fortepianie. Kurwa nikt. Jedziemy dalej, dawaj, dawaj.
Zdradziłaś kurwo mnie.
Teraz ty.
Pistolet sobie kupię.
Pod pociąg się podłoży.
Nie! Pistolet sobie kupię, ale nie zastrzelę się, bo kurwa mam cię głęboko w dupie.
Ale nie. Bo kurwa mam cię głęboko w dupie.
<laughs>
Chryzantemy. No Maksymilian.
Zdradziłaś kurwo mnie, więc rzucę się w morskie fale, ale nie utopię się, bo kurwa pływam doskonale.
Ale nie utopię się, bo kurwa pływam doskonale.
<laughs>
Chryzantemy złociste w pół litrówce. Widziałam twojego chuja cień. Gdzie?
Gdzie? A w dupie, a gdzie? Jebałem cię na znak, jebałem ostro tak, aż mnie do dzisiaj piecze ptak.
Cię na znak jebałem ostro tak, aż mnie do dzisiaj piecze tak. Jebałem cię chyba ze 4 godziny.
A teraz ja co zaśpiewam?
No dawaj, po kolei, no.
Na Mariackiej kurwa stała, podejść do mnie się bała, ale pieniądz dla tej gejszy jest w jej życiu najważniejszy. Gada do mnie kulturalnie, gada do mnie kultura.
I śpiewasz jakieś... Śpiewasz takie piosenki, wiesz, wiejskie.
Ja właśnie to jest śląską po naszemu.
Miała matka syna.
Syna jednego.
Chciała go wychować.
Ja idę z bronią, idę, idę, idę. Idą przez góry cztery słonie, cztery wesołe zielone słonie. A już wchodzą do gunrooma, tra la la la. Co ty tu robisz? Gruba, ty nie bądź tak cwany, to? Myślisz, że masz telewizor na głowie i to jesteś kozak?
No, ale że ty masz afro, to co?
Ja myślę, że jestem zajebisty, nie? A ty gruby, gruby, gruby?
No ja nie.
Dobra, idziemy, chodźcie, nie bójcie się. Gdzie tu jest gunroom? Ej, poprowadźcie mnie. O, tu stoję. Cześć.
Ej, no nie bijcie pomidorka, ej. Ja byłem z nimi. O, KawLuk. KawLuk to mój ziom, ej. On ze mną kaczki zbierał, ty.
Zaśpiewaj dla niego.
KawLuk jest spoko.
Redziu.
No.
A umiesz rapować? Umiesz rapować?
Ja umiem wszystko, człowieku.
To weź zarapuj coś, bo jeszcze nie słyszałem, jak rapujesz.
Nie, ja teraz idę do Kawluka, bo to mój ziom. My się razem w piaskownicy bawili w wojsku, nie? On chciał strzelać, ale ja mówię, nie, KawLuk, to jest bezpieczne państwo. I bawiliśmy się w piaskownicy.
Wiedziałem, że ty jesteś KawLuk. A, znam swoją miejscówę.
O, taki cwaniak, to?
Chodź, zaprowadzę cię. Chodź, zaprowadzę cię.
Taki kozak. Nie.
Chodź do mnie, patrz gdzie mikrofon właśnie.
Czekaj, ja jestem za Ramirezem.
Tutaj. Tutaj jestem.
Chodźmy do Kawluka.
Chodźcie. Tutaj chodźcie. Za mną, mam naciśnięty mikrofon.
Czekaj, bo zapomniałem, jak cię BH.
Oj, panie, nie prowokuj pan. Ja
Czekaj, ja se przypomnę. Czekaj, lewo, prawo, nie?
idę, idę. Śledzę go. Jest na dachu.
Idę za tobą, no leć, leć.
Na dachu jest.
Do Kawluka. KawLuk jest w porządku. KawLuk to taki mój ziomasek, nie? My się razem miziali pod prysznicem, no.
<laughs>
A KawLuk mówi, nie dotykaj go, nie dotykaj. Ja mówię, ale on jest taki duży. KawLuk, chodź tu na deskorolki. Chodź tu, chodź. On tu przyjdzie, on jest taki mój ziomasek. On jest jak pies, mówię mu, chodź tu, a on przychodzi, nie? KawLuk, chodź, chodź, aport, aport.
10, 9, 8 remaining, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Kończy się mapa. Ja śpiewam taką dziwną piosenkę. Ej, ty kurwa, jeszcze raz strzel, to cię zapierdolę, ty. Znaczy kultura, nie? Ale zabiję cię. Dobra. Ja zaśpiewam wam o takiej jakby kolonii, nie? Idziecie na kolonię sobie z księdzem, nie? I kurwa, zaś coś mi tu. Znaczy kurczę, kurczę, kawalu, kurczę. Ale biją mi tu, no. Bulson, to ty?
Nie, to ten.
Kurde, nie widzę tych ludzi, nie? Nie, może mam dziwny motyw. Dobra, to zaśpiewajmy. To raczej znacie tą piosenkę, no ale zaśpiewajmy. I na naszej kolonii, tam gdzie słońce świeci, jest taka maszynka do robienia dziewczyno kochana. Pokaż mi banana, a ja ci pokażę stojącego paliło się w piecu. I w tym piecu sada, pokaż mi dziewczyno, bo ci zaraz wsadzę rosły jabłka.
Jedziemy tam.
Na tym jabłkach Ty, a nasze dziewczyny mają ładne pisało w gazecie.
Dobra, możesz.
A ej ty, kurwa, nie biegaj mi tu, bo mnie rozpraszasz, ej. Przez ciebie muszę inną piosenkę zaśpiewać. No dobra, no to zaśpiewajmy inną. Ale ty, kurwa mać, dupy znów trzeba dać, taki już dupy, o, że się jebie dzień i noc. Szkoda słów, wierzcie mi, choć tak szybko płyną dni, kiedy znów chce się srać, dupy znów trzeba dać. Można być skurwysynem, masochistą i złodziejem, ale biedna twoja dupa, jeśli kurwa jesteś gej. Gej gejowi nie popuści, nawet gdy się w kichę spuści, będzie stała jego pała, taki żywot jest pedała.
3 minutes remaining.
I jebliwe sraczki, i kurwa pięcioraczki, pełna bajera, ale się skórka zdziera, na razie spoko. I kurwa chujem w oko, laska czerwona, już wchodzi do kondona. I to głupie czy głupie, ściągnij tą czapeczkę, to? Pany jakaś, pany. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Get ready to choose a map.
I to losujemy mapę, to? Taki cwany jesteś, a mapy nie umiesz wylosować, to?
Time to choose.
I co teraz robisz, to? I wylosujesz? Wylosujesz?
Dobra, Fred, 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 jesteś?
No i wylosowałeś. Dobra. No, no. No zabij mnie, rano.
No dobra, ja jestem na tak, przechodzisz dalej.
Ja
Jesteś na nie.
Ja jestem na tak.
jestem na tak.
Ja umiem lepiej.
No.
Zabij mnie.
Nie. Dobra, kolejna osoba, Ramirez, wchodzisz.
A ten co tu robi, ty? On wyskoczył chuj wie skąd. O dobra.
Dawaj.
Ej, ktoś ma coś zaśpiewać, a nie tylko ja. Teraz po rosyjsku. Po rosyjsku, Ramirez, dawaj. Śpiewaj, po rosyjsku. Dawaj.
<laughs> Wykrywasz mam.
No wystąp. Nie da się mu KawLuk, niech zaśpiewa po rosyjsku.
Tak. Ja jestem na nie. A ty umiesz, Fred, śpiewać po rosyjsku?
No kurwa, ja wszystko umiem.
A
Dawaj, chodź.
I rozkwitali jabłonie i grusze, wychodziła nad
zaśpiewaj po francusku.
1 minute remaining.
Radlikoj, wychodziła nad, wychodziła, wychodziła nad Radlikoj, wychodziła. Idziemy zabić, chodź. I to, śmieszne?
Dobra.
Śmieszne?
Tak, bardzo, ale Fred, już cicho, teraz kolega wystąpi.
<laughs> Jak korwiesz... Dobra. Nie, nie, nie wystąpi. Ja cisza jestem.
Nie boję się, gdy ciemno jest. No dobra, przepraszam, nie chciałem. Nosiło mnie, dawaj.
Dobra, ja jestem na nie, a ty kolego?
10, 9, 8, 7,
Zabij go.
Aha.
6.